Siema, siema widzu, witam cię bardzo serdecznie w ciągu dalszym, ciągu dalszym tej całej afery między M G P, szalonym reporterem e, i tam jakąś dziwną, e, szemraną przeszłością i w sumie teraźniejszością tego całego M G P. No tak w skrócie, jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to w poprzednim filmie o właśnie M G P szalony reporter zrobił wywiad chyba z trzema osobami, przy czym jedna była zamazana, w sensie była zacenzurowana, gdzie oni mówili między innymi, że M G P, czyli osoba, no influencer dookoła motoryzacji, który co chwilę mam wrażenie, że teraz robi jakieś loterie lub przynajmniej robił, bo teraz z tego co widziałem to opóźnił tą, co miał robić. Ma czterysta tysięcy osób na y, Instagramie. No generalnie dość dużo ludzi mu zaufało. A on o swojej przeszłości nigdy nie mówił. A dowiadujemy się, że w przeszłości on miał rzekomo jakieś tam mini oszustwa dotyczące jakichś części robić. E, potem miał nawet dostać w sumie wyrok za to, że ukradł auta. E, no i potem jakieś właśnie też jakieś dziwne, szemrane biznesy, jakieś firmy na mamę i tak dalej. Jakieś reklamowanie swoim widzom M G P Rent, gdzie dali dziesięć tysięcy złotych i tych dziesięć tysięcy złotych nie odzyskali rzekomo, a w sumie to nic z tego wszystkiego nie wyszło. Wypożyczanie ludziom auta do Francji i w tej Francji one jakoś magicznie ginęły. No i pewnie jakieś rzeczy pominąłem na pewno, bo aż tyle tego było. Ten materiał szalonego miał półtorej godziny. A, w sumie najciekawsza rzecz, czyli to, że podobno ten M G P do szalonego przyjechał i oferował mu sto tysięcy złotych w zamian za to, żeby ten materiał nie wypuszczał na niego. A osoby, które wystąpiły w tym filmie szalonego i nie tylko, miały jakieś pogróżki mieć o jaki, od jakichś w ogóle mafiozów czy coś takiego. No i wrzucił on film Brak dowodów i manipulacja, szalony pomawiacz, M G P odpowiedź, gdzie na miniaturce mamy szalonego skreślonego, cała prawda i czterdzieści minut trwa, oglądałem go już. Widzę, że większość ludzi raczej było negatywnie nastawionych po obejrzeniu tego całego materiału, bo mamy siedemnaście tysięcy lajków do czterdziestu dwóch tysięcy dislike'ów, co jest no dość dużą ilością osób.
Jak dobrze wiecie, wyszedł materiał u szalonego pomawiacza. Jest to osoba, która często coś wrzuca, a następnie za to przeprasza.
No i już ten początek mi się trochę nie podoba, nie podoba, dlatego że tutaj nie gadamy o tym, że szalony reporter zły, <laughs> tylko gadamy o tym, że na ciebie jakieś złe rzeczy wyszły, więc nie możesz jakby od razu zrobić narracji, że szalony reporter zły, nie ja. Swoją drogą ta muzyka bardzo nie pasuje, nie, nie, nie wiem, kto mu to montował i kto na to wpadł, ale to nie jest żaden program detektywistyczny, to nie jest żadne W jedenaście, to nie są żadne trudne sprawy, to jest, to jest jakby twój moment, żeby oczyścić swoje imię, tak?
Słuchajcie, pojawił się materiał, obszerny materiał, który jest mega zmanipulowany. A jak jest zmanipulowany, to właśnie teraz chcę wam to powiedzieć.
Mówiąc o manipulacjach, to na pewno kojarzycie takie coś, że nie wiem, można tworzyć takie swoje grono dookoła siebie, które będzie ci wierzyć mimo wszystko, nie? No, no i M G P trochę, mając fanbase motoryzacyjny, czyli raczej troszeczkę starszych ludzi, no mają już prawo jazdy lub blisko prawo jazdy, interesują się motoryzacją i nie tylko, No to pisał na swoim kanale nadawczym: Team na pewno nas zaatakują w komentarzach, jak my zaatakowaliśmy ich. Zostawcie coś po sobie miłego, a jak nie wiesz co napisać, to chociaż Team M G P, będzie to dla mnie bardzo miłe. Pamiętajcie, że razem tworzymy team. Komentarz miły jest bardzo ważny. Nie olej tego i zostaw coś po sobie. Tak samo łapkę w górę pod filmem. Film zaraz na kanale. No i widzicie, o to mi chodzi. Takie trochę dzieci, jak, jak do dzieci by chciał mówić i, i my tutaj gadamy o jakiejkolwiek manipulacji. To mi trochę przypomina, jak ja dawno temu, Jezus, Klaudusiek i słodko tam było, czy coś takiego. Taka, taka trochę be-, bekowa wojna pseudo, nie? No to tam było w sumie o nic, a tutaj są prawdziwe zarzuty o twoją przeszłość szemraną. To, to, to nie jest haha YouTube'owa drama. Co, co on w ogóle mówi? I że mówi team na tych swoich, na ten swój team, to też takie zabawne.
Mamy rok dwa tysiące ósmy, to jest rok, w którym rozpoczynam razem z bratem działalność myjni samochodowej, tej, której, słuchajcie, jest tutaj do dzisiaj.
O, to jest bardzo istotna i ważna rzecz. Wraz z bratem otwiera myjnię M G P w dwa tysiące ósmym roku. Zapamiętajcie to.
Oczywiście po czasie ja znalazłem klienta i zwróciłem tej osobie pieniążki, to było bodajże pięćset złotych.
Dobra, tutaj mówię o tych pierwszych rzekomych przekrętach i to jest tak naprawdę słowo przeciwko słowu i nie wiem, jakoś niekomfortowo się czuję, jak mówi pieniążki na pieniądze. Nie, nie wiem, jakoś takie, takie trochę wersow jest.
Co chciałem Wam powiedzieć? To to, żebyście sobie fajnie poczytali cały wątek na V W Zone, a nie tylko zmanipulowane to, co było u szalonego, wyciągnięte, że ja oszukiwałem ludzi. Nie oszukiwałem, zajmowałem się systemem iRide i to jest cała historia.
Ej, dobra, ale ty mówisz o braku dowodów u szalonego reportera. Ty jako dowód dajesz, no wbić na tamtą stronę i sami poczytajcie. No, tutaj powinny być jakieś dowody, że ej, tutaj ten i ten zadowolony z tego systemu AirRide. E, patrzcie, tutaj się kłócili na tym forum. Może dwie osoby były niezadowolone, ale dziesięć, jak widzicie, tutaj pisze, że super było, fajnie. Wiecie, ja mam problem z tym, że jeżeli, bo on za chwilę się przyzna do tego, że faktycznie był po prostu złodziejem skazanym, że tam ileś tam aut faktycznie ukradł po tym właśnie AirRide, to powoduje u mnie taki trochę, nie wiem, taką la-, la-, lampkę, nie? Że jeżeli chłop ma, miał skłonność do tych właśnie kradzieży aut, no to tym bardziej, no nie wiem, no nie ufam mu w tych systemach AirRide, że przed tym na przykład jakieś mini jakieś kradzieże albo jakieś oszustwa nie były, nie? Jak właśnie tak trochę, nie wiem.
Zacznijmy może od dwa tysiące dwunastego. Słuchajcie, jest to rok, którego nie chciałbym, e, tak naprawdę pamiętać. Jest to rok, w którym poznałem trzy osoby, z którymi zacząłem robić, słuchajcie, złe rzeczy. Zacząłem kraść samochody. Tak, to jest prawda. Kradłem samochody.
No nie wiem, nie wiem jak w waszych oczach, ale mi już tyle by wystarczyło, nie? Tak naprawdę mógłbym ten film już zakończyć. Fakt, że chłop kradł samochody, no nie wiem, no No jest złodziejem po prostu, był złodziejem i nie, nie wiem, no nie powinien dookoła motoryzacji dalej działać w YouTubie, o tak to powiem. I pomimo tego, że teraz tworzy te całe loterie i wiecie, no rzekomo jest to wszystko legalnie, prawnie wszystko ogarnięte i w ogóle, no to i tak powoduje u mnie takie coś, że ja na przykład bym nie zaufał temu chłopowi z moimi pieniędzmi, nie? I obstawiam, jeżeli by od razu zaczął swoją działalność od przyznania się, że ej, zrobiłem to i to, żałuję tego, ale chcę wam to od razu powiedzieć, że potem w przyszłości nie wyszło nic na mnie, tak jak szalony reporter bodajże zrobił, no to by spowodowało, że prawdopodobnie na przykład ludzie by mu nie zaufali i aż tyle ludzi by nie wtopiło jakieś pieniądze rzekome w M G P Rent, jakieś auta we Francji przez niego i nie tylko.
Słuchajcie, to był bardzo krótki epizod. Epizod, który trwał pięć miesięcy i w
A nie, spoko, jak krótki epizod, jak tylko przez, przez pięć miesięcy tylko kradłeś auta, to spoko, to luz.
Przez tą myjnię?
Łącznie przez całą tą sprawę, z tego co tam jest wszędzie opisane, to około trzystu samochodów.
siedemnastu kradzieży samochodów. Nie trzystu, tak jak to powiedział szalony reporter, tylko siedemnastu.
Tylko on mówi o tym całym twoim teamie <laughs> złodziei, że razem było niby rzekomo tam trzysta aut ukradzionych, a to, że tobie udowodnili siedemnaście, no to nie wiem, no gratuluję, co, co mam więcej powiedzieć? A, nie ukradłem trzystu aut, ukradłem tylko siedemnaście aut, haha.
I żeby było więcej, słuchajcie, ten epizod trwał w moim przypadku tak krótko, a w przypadku reszty osób, która brała udział, bardzo długo, bo ja dostałem zarzuty na siedemnaście samochodów, a reszta osób na ponad trzysta. I co się dzieje dalej? Słuchajcie, ja jako młody człowiek, miałem wtedy dwadzieścia pięć lat,
<laughs> Tylko siedemnaście aut ukradł, tylko w pięć miesięcy to trwało i miał tylko dwadzieścia pięć lat, a nie, to spoko. Widzowie, ogólnie słuchajcie, bo ja też jestem jakoś około dwudziestki piątki, to e, ja otwieram myjki e, i jakbyście chcieli swoje auta dawać na moją myjkę, to zapraszam. <laughs> Potem wam powiem, że byłem młody, więc sorry, że zniknęło wam auto.
razem z adwokatem podjęliśmy decyzję, że poddam się samoukaraniu, że przyznam się do tych siedemnastu zarzutów, które, e, zostały mi przedstawione. Słuchajcie, dostałem wyrok pięciu lat w zawieszeniu na osiem lat.
A kiedyś tego nie rozumiałem, a tu chodzi o to, że przez osiem lat nie może żadnych przestępstw bodajże popełnić, bo inaczej dostanie pięć lat więzienia od razu, czyli w sumie nie dostał pięć lat więzienia, tylko groziło mu jakby te pięć lat, jeżeli by coś zrobił przez te osiem lat. To ciekawe w sumie nie iść do więzienia, tylko dostać zawieszenie na pięć lat przez osiem lat za, za kradzież siedemnastu aut. W sumie spoko, spoko, ej, jakoś nie wiem, nie wiem, czy jakoś aż tak dobrze dogadał, czy co, ale ja wiem o tym, że ludzie za o wiele mniejsze czyny, naprawdę, za posiadanie na przykład substancji, jakiś się potrafią na więcej iść. Coś, co w sumie on nie zaprzeczył, ani nie potwierdził, to jest to, że mu zarzucili, że przez jego myjnię były kradzione te auta. On tutaj nie mówi w sumie, w jaki sposób kradł te auta, więc to mnie ciekawi, że w sumie Jeżeli rzekomo faktycznie przez jego myjkę z, jakby auta znikały, to on dalej se prowadzi myjkę, jak to jest możliwe? To jest w sumie jakby teraz zostało wszystko potwierdzone Stuartowi, poszedłby siedzieć na przykład i potem by wrócił do nagrywania Minecrafta na YouTubie. No, trochę, trochę podobnie.
który razem z wyrokiem wydał również naprawienie szkody wszystkim poszkodowanym do zakończenia się mojego wyroku w zawieszeniu.
E, on kradł auto za pięć tysięcy złotych? Coś mi się tutaj nie klei. Ej, no pięć tysięcy złotych oddał? Za auto? <laughs> Ej, zawsze mówią, że jak kraść to miliony, no, no chłop ewidentnie się nie słuchał. Tego całego motta złodziei, czy cokolwiek to jest.
Każdy z poszkodowanych, czyli z tych osób, które straciły swój samochód, ja każdemu oddałem pieniądze. Oddałem również pieniądze do sądu, oddałem również pieniądze na przypadek mienia oraz na karę grzywny, którą dostałem. Słuchajcie, na tym kończy się epizod złodziejstwa.
W tej całej historii mi się nie klei to, że okej, myjka nie była jakoś mega opłacalna lub był taki zachłanny, że chciał jeszcze więcej i zaczął kraść auta. Okej, fajnie. Potem zwrócił wszystkie pieniądze rzekomo, które ukradł. Fajnie z jego strony, ale pewnie wtedy wyszedł na minus, no bo koszty życia i w ogóle no wszystko, no to musiał jakoś spłacić ich, no to wyszedł na minus, no to, no to potem, okej, myjnia mało zarabiała, on potem robił tylko na myjni, to, to, to gdzie hajs na leasingi, na Nissany G T R, jakieś Porsche i tak dalej, jak, jak to działa? Bo tego w tym filmie też się w sumie nie dowiadujemy, co jest dość istotnym aspektem, że skoro zwrócił wszystkie pieniądze, jest na czysto z tymi złodziejstwami nie tylko, no to jakby jak to jest możliwe, że chłop nagle ma Lamborghini Huracany i w ogóle jeszcze przed całymi loteriami?
Jestem również posądzany o to, że zostałem świadkiem koronnym, sześćdziesiątką. Nie wiem, jak jeszcze inaczej można to nazwać, dlatego że ja nie mam do czynienia z takim przestępstwem i to, co się wydarzyło w dwa tysiące dwunastym, to był jeden epizod. Ale słuchajcie, tak na logikę, jeżeli ja mam siedemnaście zarzutów, a ktoś w tym samym czasie dostaje ich trzysta, to czy ja mogę być świadkiem koronnym i czy ja mogę zeznać i powiedzieć, że wiem coś na temat trzystu zarzutów? Myślę, że jest to niemożliwe. Fakt.
Nie wiem, to całe bycie sześćdziesiątką to jest dla mnie dość, dość kontrowersyjna y, rzecz. Ja nie mogę, że ludzie tak to bardzo przeżywają, ale w sumie tak, wydaje mi się, że jest to możliwe, że jest sześćdziesiątką. No, skoro siedemnaście aut ukradł i nie poszedł w ogóle do więzienia, tylko dostał zawiasy na pięć lat, no to, to, to nie wiem, no, no chyba tak.
Jesteśmy czynni codziennie, myjemy mnóstwo samochodów, a zostaliśmy oskarżeni o to, że kradniemy kluczyki, podkładamy G P S-y, a następnie auta znikają z myjni. To jest, słuchajcie, tak okrutne kłamstwo, które ma za zadanie, nie wiem przez kogo, ale domyślam się,
E, panie Bartek, bo ty pan, pan po, pomieszał trochę. Teraz nikt ci nie zarzuca, że ty te teraz kradniesz, tylko że kiedyś kradłeś w taki sposób, nie? I wtedy też miałeś myjkę, więc to nie tak, że teraz ci mówią, ej, kradniesz auta, tylko ej, kradłeś auta. <laughs>
kluczyki. Słuchajcie, w filmie nawet się pojawił myjnia od drugiej strony, czyli od wyjazdu, mówiąca o tym, że my usunęliśmy reklamy już z myjni, co jest, słuchajcie, zmanipulowane do takiego stopnia, że zdjęcie, które widzicie u szalonego reportera, to jest Wyjazd z myjni, a nie wjazd. I nic nie zostało usunięte.
O, no to faktycznie, no nareszcie jakiś dowód na to, że szalony reporter zmanipulował. Gratuluję. I tak, faktycznie zmanipulował, jeżeli chodzi o to, że żadnych banerów nie usunął, tylko pokazał tył myjki, to dość zabawne.
Ale robicie za wszelką cenę wszystko, żeby zniszczyć nie tylko mnie, ale zniszczyć działalność jednoosobową mojej mamy, bo tak naprawdę myjnia to jest działalność Wiesławy Glinkowskiej.
O, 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 ten moment, ten moment, kojarzycie to, co wam kazałem zapamiętać?
Mamy rok dwa tysiące ósmy, to jest rok, w którym rozpoczynam razem z bratem działalność myjni samochodowej, tej, której, słuchajcie, jest tutaj do dzisiaj.
No i o to mi chodzi, to są jakieś śliskie, nie wiem, czy niedopowiedzenia, czy może prawda jest faktycznie jakaś taka nieśliska, ale on to mówi w jakiś śliski sposób, ale to dla mnie dziwnie wygląda, no zakładam z bratem myjnię y, samochodową, no tak naprawdę ta myjnia samochodowa jest mojej mamy. No wybierz jedno.
Krzywdzicie nie tylko mnie, a krzywdzicie też moich pracowników, krzywdzicie też mojego brata oraz krzywdzicie wszystkich po kolei, kłamiąc, że my dorabiamy jakiekolwiek kluczyki na myjni.
Krzywdzimy twoich pracowników, czy pracowników twojej mamy? Ja nie rozumiem, no to jest tak wszystko pomartłane jakoś dziwnie, no i, i jak ja mam gościowi uwierzyć, jak on nawet w filmie, gdzie ma być szczery i w ogóle jakieś dziwne rzeczy robi. Ja nie, nie wiem, czy on to robi specjalnie, czy faktycznie jest śliski, czy nie, ale to, w jaki sposób to wszystko wygląda, to powoduje, że ja myślę, że on jest śliski, nie?
Że na tamten moment Kamila kanał dopiero się budował, dopiero się rozbudowywał i był jeszcze naprawdę mały, to połączyliśmy ze sobą siły. Kamil przyjeżdżał do mnie i nagrywaliśmy odbiory z salonów, testy,
Nie wiem, tak Buddy w sumie mi troszeczkę szkoda w tym wszystkim. W sensie, no wypromował ziomka, tak przynajmniej dla mnie to wygląda. Wypromował ziomka, który się okazał być po prostu taki, a niejaki. No i trochę przykro, razem zrobili jedno losowanie. No i w sumie tyle, nie? No ja bym jakoś nie mieszał tego, do, do tego wszystkiego Buddy, chyba że wyjdzie, że faktycznie Budda jakoś kręci albo coś, ale póki co nic z takich rzeczy nie mamy, wręcz przeciwnie, Budda zaoferował, że jeżeli to, że on zareklamował M G P, który potem reklamował jeszcze M G P Rent, to jeżeli ktoś przez to jakby stracił pieniądze, to Budda odda, więc to ja, dla mnie póki co spoko.
że jeżeli mamy trzysta kontraktów, to jest jeden z segregatorów, tutaj jest reszta, to zawsze znajdzie się ktoś niezadowolony. Znajdzie się zawsze ktoś, kto powie, no ale ja nie wiedziałem, ale ja myślałem, że będzie lepiej. Słuchajcie, od tego są umowy.
Ja sobie wyobrażam go jako takiego Spotlight Agency trochę, <laughs> a ludzi, co do Francji dawali auta, to ci influencerzy z Teamu X trzy na przykład, którzy pot-, po-, po-, podpisali swoją karierę in-, internetową. W sumie ten Spotlight średnio im cokolwiek dał, ale nadal umowy mają ze Spotlightem. No i co? <laughs> Jest umowa? Jest. Jest wszystko zgodne z prawem? Jest. Spotlight prawdopodobnie obiecywał, że będzie taki sukces jak Team X dwa, no i Team X jeden. Prawdopodobnie tak. Czy nie było? Tak, ale czy to ich wina? Nie.
Umowy oczywiście zabezpieczały i mnie, czyli naszą firmę rodzinną, bo często były umowy spisywane na moją mamę, czyli na Wiesławę Glinkowską, bo tak się nazywa firma.
Nie no, mi to śmierdzi, bo, bo co, no kolejną firmę otworzył, ta myjka niby była na niego, teraz nagle jest na jego mamę, a jak otwiera nowy biznes on, to i tak to jest rodzinna firma na mamę, ale to on wszystkim zarządza. I to są właśnie takie rzeczy, że pewnie by mógł wytłumaczyć, jest jakiś logiczny pewnie, nie wiem, sens, nie wiem, czy to skarbówka, czy coś, że będzie miał, ma taniej podatki, czy cokolwiek, ale no taka brak transparentności w stu procentach to nawet mógł sobie już tą odpowiedź po prostu oszczędzić, nie? I nie odpowiadać wcale.
Mnie interesowała jedna rzecz, umowa. I ja takie umowy z każdym klientem mam. Biznes Francji został przeze mnie zakończony w zeszłym roku, równy rok temu.
No i z tymi umowami i tak dalej, no to wiadomo, to jest to, co ja mówiłem. No jeżeli ktoś podpisał, zgodził się, zaufał, no cóż, no umowa to umowa, tak prawnie. Ale zauważcie jedną rzecz, nie? Że rok temu on zakończył biznes we Francji, te najmowanie i tak podnajmowanie i w ogóle aut, ale też rok temu jakoś zaczął intensywniej robić te swoje loterie, więc ewidentnie po prostu coś mu się bardziej opłacało i tyle.
Straciłem na to bardzo dużo czasu, poświęcenia, braku tak naprawdę czasu na to, żeby spotkać się z rodziną, bo cały czas byłem pod telefonem. Każdy najmniejszy problem, G P S, sprawdzenie, brak zasięgu.
No i tutaj by można było chamsko wstawić to zdjęcie, które szalony reporter tam wstawił, jak on sobie na jachcie w jacuzzi chillował, w momencie, gdy jego tam jacyś ludzie, co podnajmowali, szukali we Francji swojego auta.
Jeżeli miałbym kraść samochody, to po co miałbym prosić kilkakrotnie klienta o to, żeby mi dał drugi kluczyk? Słuchajcie, po kilku dniach dostaję pismo, które wyświetla Wam się teraz na ekranie, w którym klient przez swojego adwokata stwierdza, że znalazł samochód i że mam ponieść koszty związane z jego odzyskaniem i sprowadzeniem do Polski. Ja na to przystałem, powiedziałem, że nie ma żadnego problemu,
Tutaj faktycznie jakiś to argument jest, bo tutaj chodzi o jakieś zaginione auto we Francji, które było przez niego wynajmowane, w sensie podnajmowane w sumie. No i niby no okej, no jest to jakiś argument, no tak zwane słowo przeciwko słowu to jest akurat robione trochę, że no faktycznie po, po co by miał prosić o drugie kluczyki, skoro już i tak ukradł niby rzekomo to auto.
ale po kilku dniach już nie pisemnie do naszego adwokata, a na WhatsAppie klient nagle pisze, że samochód to nie jest ten. Powiem szczerze, przestałem wierzyć w historię, bo jeżeli ktoś wysyła pismo przez swojego adwokata do naszego adwokata, oficjalne, a następnie pisze na WhatsAppie, że żartował, to nie jest ten samochód, nie podjąłem prób dalszej dyskusji.
Tutaj mamy znów coś, o co oskarżał szalonego reportera. No nie ma tutaj dowodów. Gdzie jest ta wiadomość z tym gościem, który ci napisał, że żartuo, żartował z tym pismem? No, no nie ma tego. Zgaduję, że to jest jakaś hiperbola. I że faktycznie może się pomylił na przykład, że myślał, że znalazł swoje auto, a się okazało, że jednak nie jest jego auto.
Ja też straciłem trochę chęci po tym, jak osiem innych miast częściowo przestało się do mnie odzywać, więc rozeszliśmy się z ośmioma osobami. Nie wiedziałem nic na temat tego, że później mogę zostać osądzony. Zostałem kradzież dziesięć tysięcy złotych. Słuchajcie, ja wam powiem wam wprost. Jeżeli ktoś z tych miast czuje się oszukany, i napisze do mnie, ja nie widzę żadnego problemu, żeby te dziesięć tysięcy złotych zwrócić. Dla nas to była zajawka, dla nas było to rozwinięcie marki M G P.
Tutaj ten temat M G P Rent, że w sumie to dziewięć osób z nim podpisało jakąś umowę rezerwacyjną, czyli dało mu dziesięć tysięcy złotych jako rezerwacja. W sumie to im się nie udało ogarnąć placu, auta i tak dalej, więc dalej z tym nie działali. Tylko jeden gościu faktycznie niby ogarnął ten plac i to wszystko, żeby to działało. W Krakowie podobno. No ale okej, nie zadziałało, nie zrobili w końcu tego M G P Rentu, tam niektóre miasta, pomimo tego, że mieli umowę podpisaną, no i tak im nie zwróciło dziesięć tysięcy złotych. Nagle jak się pa-, pali podłoga pod tobą, to nagle zwrócisz im to dziesięć tysięcy złotych, o co chodzi? A, pewnie tak, zgaduję, że w umowie rezerwacyjnej pisało coś typu, no to dziesięć tysięcy nie jest zwrotne, nie? <laughs>
I nie miałem tutaj na celu nikogo oszukać, a tym bardziej oszukać kogoś na dziewięć razy po dziesięć tysięcy złotych, czyli na dziewięćdziesiąt tysięcy złotych. I teraz Wam powiem jedną rzecz. Nie wiem, czy wiecie, ale organizujemy bardzo dużo różnych celów charytatywnych. Jaki byłby biznes w tym, żebym oszukał kogoś na dziewięćdziesiąt tysięcy złotych, jak praktycznie na fundację Fun and Drive przekazaliśmy prawie czterysta tysięcy złotych.
Na przykład taki, że potem możesz mówić, ej, ale tutaj czterysta tysięcy dobrowolnie dałem, więc przecież jakbym miał kogoś oszukać na dziewięćdziesiąt tysięcy. Jakby trzeba doceniać to, że ludzie pomagają, jakieś pieniądze rozdają za darmo i tak dalej, ale też nie można sobie wycierać tym mordy zbytnio.
Zbieraliśmy na różne akcje, na karetkę, na mnóstwo rzeczy. Zawsze staraliśmy się robić wszystko punktualnie, starannie, więc zarzut w moją stronę, że ja tworząc M G P Rent chciałem kogoś celowo oszukać, jest kolejną manipulacją.
Nie no, racja, faktycznie. No on raczej nie chciał tego M G P Rent stworzyć, żeby kogokolwiek oszukać, bo karetkę dał. <laughs>
Szalony reporter zarzuca mi, że ja przyjechałem do Krakowa pod jego dom z ludźmi i próbowałem się z nim skontaktować i zastraszać go, żeby mu zapłacić. To jest w ogóle historia nie, nie z tej ziemi.
Jesteś To tutaj w skrócie mówi, że faktycznie pojechał do szalonego reportera, ale tylko po prostu z nim pogadać, bo nigdzie mu nie odpowiadał. No i to w sumie faktycznie wygląda, jakby go ignorował wszędzie i bardzo omijał, bo chce ten film wypuścić. E, I to sto tysięcy złotych no nigdzie nie jest nagrane, to jest tylko słowo przeciwko słowu i tutaj ja bym po prostu to zostawił na tym raczej, aż dopóki jakichś dowodów na to nie zobaczymy, bo jedyny dowód to było to, że od szal-, szalony reporter dostał od kogoś jakąś wiadomość o stu tysiącach.
Kamil przyjechał, bo chciał zobaczyć moje samochody. Na tamten moment miałem Nissana G T R w leasingu. Poznałem Kamila i to, co mnie z nim łączyło, to była tylko motoryzacja. I
On tu podkreśla, jakby miał tylko Nissana G T R w leasingu, ale przed chwilą powiedział, że Kamil chciał przyjechać zobaczyć samochody, więc to nie jest tak, że miał o wiele więcej tych aut w leasingu. Ja coś kojarzę, że tam jakiś G-Wagon był już, potężną tą kolekcję miał, jak Budda z nim nagrał, przecież by nie poszedł tylko nagrać Nissana G T R. Ale tu akurat wiadomo, nie, nie, nie bierzcie mojego słowa, bo to tylko takie moje, to co pamiętam tak plus minus, e, ale i tak śmiesznie tak podkreśla, że w leasingu. Aż specjalnie zobaczyłem i nawet daty chyba mu się trochę pokićkały, no bo w dwa tysiące dwudziestym roku, w czerwcu, e, wrzu-, Budda wrzucił faktycznie odcinek z Nissanem G T R, ale też z, e, Brabusem, G-Wagonem. Chyba że ten G-Wagon na przykład jego mamy był, no bo w sumie faktycznie, jeżeli to nie jest jego firma, tylko to jest firma jego mamy, no to wiadomo, że on będzie miał gorsze auto niż mama.
To dowód? Macie dowód na to, że ja powiedziałem w filmie, że samochód jest w perfekcyjnym stanie, a wy znajdujecie w nim rażący defekt, który dyskwalifikuje ten samochód i to, że mógł on być w loterii. Jeżeli macie coś takiego, proszę udowodnijcie.
Nie wiem, czy to jest rażący defekt, raczej nie, ale płyn chłodniczy na przykład ciekł na filmie Isamu, który promował też swoją loterię tym, że wow, patrzcie, szczęśliwi wygrani R S cztery oraz tam M trzy C S. No ale nie, te zarzuty, że niby te auta z loterii to w ogóle to były straszne złomy i tak dalej, to takie średnie dla mnie w ogóle cały temat.
Jeżeli chodzi o detalerza, czyli detailera, chciałbym wyjaśnić sytuację koszulek, które były po prostu detalerz czy po prostu M G P. To był mój pomysł, dlatego że Adam często w filmach ma prześmieszne wstępy. Ja postanowiłem zrobić takie koszulki i zabrać je do Hiszpanii, dlatego ja mu taką koszulkę podarowałem i ja mu z taką koszulką wystąpiliśmy w odcinku. Czy to było potrzebne? Nie wiem. Było to troszeczkę wbijająca szpilka w osobę, która obraża mnie w sieci.
A no tak, bo oni zrobili koszulki, które wyśmiewały gościa, który chciał to wielkie expose zrobić, no i w sumie teraz zrobił to wielkie expose na niego z Szalonym. No ale skoro widział, że ktoś mu wypomina rzeczy, których on jakby się wstydzi, czyli tej przeszłości, już wtedy, to dlaczego już wtedy nie odpowiedział o swojej przyszłości, tylko ignorował, mówił, że masz tylko trzysta ludzi na live'ie i robił jeszcze koszulki e, prześmiewcze.
Również zostało mi zarzucone, że mam jakieś układy z policją, że słuchajcie, mm, no różne rzeczy zostały mi zarzucone. Też chciałbym powiedzieć o tym, że nie mam żadnych układów z policją, nie mam żadnych problemów z Urzędem Skarbowym, bo mamy bardzo często kontrolę. Jak dobrze wiecie, żeby zorganizować loterię, trzeba przejść szereg dokumentów sprawdzających to, czy firma.
No, tę loterię to wydaje mi się, że, że nie ustawia w jakikolwiek sposób, to nawet mu się by nie opłacało. Po pierwsze właśnie to, że to musi być bardzo regulowane, a po drugie to, że no chłop i tak pewnie z tych losów zarabia, nie wiem, powiedzmy dziesięć milionów złotych, a wyda pięćset tysięcy na auto. No to wiadomo, no to po, po co w ogóle tam cokolwiek kręcić? A to z układami na policji, no nie wiem, no to jest takie też słowo przeciwko słowu trochę, aż dopóki nie do, dostaniemy jakichś dowodów, a też z drugiej strony nawet jakby były jakieś dowody, no to co, on by się przyznał na tym filmie? No tak, mam, mam układy z policją, no na pewno.
Kocham motoryzację, chciałem wam jej pokazywać jak najwięcej. Później zamienialiśmy to w różne loterie. Te loterie zamieniały się w różne akcje. Na kanale nadawczym praktycznie co drugi czy trzeci dzień można było coś wygrać, zgarnąć. Spotykaliśmy się w różnych częściach Polski. Wszystko robiłem dla was, zawsze byłem szczery i zawsze jak powiedziałem, że przyjadę, to przyjechałem. Jak coś
A, to jest takie, o, jestem miły dla was, rozdaję wam pieniądze, patrzcie jak ja jestem super, no nie wiem, no to nic nie zmienia tak naprawdę w tym wszystkim. Jeżeli miałbym komuś zarzucać manipulację, to tutaj wiadomo, że końcówki najbardziej pamiętamy z filmu, dlatego na końcu on to mówi, jaki on to nie jest dobry. A na początku mówił, że szalony reporter zły, żeby też nastawić widza źle, więc też takie mini, takti-, jest, kojarzy mi się taka afera, co sześć miesięcy temu była ponad. Ogólnie myślałem, że jakoś więcej jakichś dowodów czy coś, a jedyne, co się dowiedzieliśmy, to tak. On się prawnie zabezpieczył z tą Francją i tak dalej, więc prawnie nie możemy mu nic zarzucić. Faktycznie kradł auta, ale nie trzysta, tylko siedemnaście. Mu udowodniono. No i też się dowiedzieliśmy paręnaście, nie no, może nie paręnaście, ale parę razy, że jest wielkim fanem motoryzacji i on to wszystko robi z pasji do motoryzacji. Wcale nie, żeby stan konta powiększyć. No i też to, że jest fajnym gościem, bo charytatywnie raz na jakiś czas działa, no i też rozdaje widzom rzeczy. Wydaje mi się, że zabrakło trochę więcej transparentności w tym wszystkim. I tak, czy jest taki zły, jak to szalony reporter to jakby pokazywał na swoim filmie? Znaczy, jakie miałem odczucia po szalonym reporterze? No może nie aż tak, ale czy jest zły? No nie wiem, no według mnie, no taka średnia osoba na bycie jakby influencerem motoryzacyjnym po takich przekrętach i dziwnych akcjach. Ale z drugiej strony, czy to, że kiedyś coś zrobił źle i tak dalej, to, to czy go skreśla, żeby teraz nie działał w tym, co niby kocha i w ogóle, no, no nie wiem, jest to ciężka sprawa ogólnie, według mnie tak średnio. Wydaje mi się na śliskiego typa, no i w sumie tyle, no, no i tyle. Ja się tam żegnam, zostawcie lajka.